Hej, z tej strony Shadow, witam Was w moim pierwszym tutorialu. I od razu proszę Was o wybaczenie, jeżeli będą jakieś niedociągnięcia albo coś, bo ja naprawdę nigdy w życiu nie robiłam takiego tutorialu na modelinę, jedynie tylko e, te filmiki, które miałam, jak to jest zrobione, e, w którym pokazywałam, jak e, robiłam papierowe gwiazdki i te trójkąciki origami. Więc to były moje jedyne takie filmiki tutorialowe, że tak to ujmę. Ojej. Yy, także wybaczcie mi, jeżeli będzie coś nie tak. Pokażę Wam w tym tutorialu, jak zrobić taki kluczyk ara, a, tfu, a la Koralina, yy, bo on nie jest dokładnie taki sam, jak był w Koralinie, ale jest podobny. Yy, więc tak. Yy, zacznijmy od razu. Bo oczywiście, bo oczywiście potrzebna jest nam y, czarna modelina. Y, wałkuję, robimy sobie kulkę z modeliny, a potem ją rozgniatamy na taki ładny, okrągły placuszek. Placuszek, Boże, jakie beznadziejne słowo. Na taki placek okrągły. Teraz może, żeby było ładnie. Chcę, żeby było dosyć idealnie, ze względu na to, że jest mój, to mój pierwszy tutorial w sumie. <laughs> W sumie tak jest. Także tak, rozgniatamy sobie ładnie. Mhm. Można wyrównać sobie brzegi palcami, żeby miało jakiś wygląd. Ok, raczej powinno być dobrze. Ok, bierzemy, potrzebna nam jest, będziemy teraz robić dziurki w kluczu e, na kształt takiego guzika, więc potrzebne będzie, potrzebna nam będzie słomka, taka jak się doda-, dostaje w soczkach dla dzieci. Ja tę słomkę akurat znalazłam w szufladzie, także to dobrze, bo bym inaczej nie mogła zrobić tego klucza. I musi nam wyjść w ten sposób to, że yy, nie taki kwadrat, tylko taki rąb, prawda? Więc zaczynamy. Yy, może dla ułatwienia robimy tak, że yy, robimy sobie kwadrat, tak? A potem yy, przekręcimy go w drugą stronę i będzie wyglądał tak jak trzeba.
Więc to jest pierwsza dziurka. Tutaj nam zostaje modelina w słomce, ale można ją wypchnąć yy, wykałaczką. Kolejna. Jeszcze jedna. I ostatnia. Ok. Jak widzicie, ma kształt guzika. Yy, gdzie tu mam tą modelinę? Tutaj. Ok, teraz bierzemy sobie kawałek modeliny i trzeba ją wyrobić. Przepraszam, znowu trąciłam ręką kamerę. Eee, weźmiemy jeszcze ten kawałek. Tak, najpierw robimy sobie kulkę z tej modeliny. Teraz to przeniesiemy sobie tutaj i trzeba ją wywałkować na... Musi być taki cienki, żeby był mniej więcej grubość naszego guzika. Czyli nie może być ani za szeroki, ani za wąski. Można sobie sprawdzić oczywiście, prawda? Ma szerokość takiego, yy, ma szerokość naszego guzika. Ewentualnie jeżeli ktoś woli, no to wtedy może zrobić węższy. Ale to chyba nie będzie miało takiego uroku. I tak, teraz bierzemy sobie, teraz może jeszcze trochę wyrobię. Teraz weźmiemy sobie tak, układamy sobie teraz tak jak trzeba nasz kluczyk, nasz guzik właściwie, bo to jeszcze nie jest kluczyk. Przykładamy od góry. Teraz może jednak jest troszeczkę za szeroki. Yy. Ach, przepraszam, bo wprowadziłam was w błąd. Ja robiłam tak, pierwszy klucz, który robiłam, ten z koraliny, robiłam tak, że yy, miałam tutaj ten swój wężyk i ja go spłaszczyłam. Także zrobię tak samo. Nie będę dodatkowo dodawała okrągłego brzegu, tylko taki spłaszczony. Jak widać. Jest szerszy, ale to, to nic w sumie. Przepraszam, wprowadziłam w błąd, jestem pod presją mojego pierwszego, yy, mojego pierwszego tutoriala.
Jest ze mną naprawdę źle. Hehehe. Okej. I teraz ten brzeg przykładamy sobie tutaj od góry i przyklejamy po kolei po obu stronach. Okay. I najpierw z tej strony sobie weźmiemy. Tutaj należy to odciąć. No. Jeszcze wyrównam. Ok. I z drugiej strony, tutaj o, wyrównamy sobie, żeby to miało jakiś wygląd. Teraz z drugiej strony ucinamy nadmiar. O, i mamy nasz guzik z obramówką. I tak, ja tutaj robiłam tak, że tutaj w ogóle nam wychodzi takie, jak widzicie, takie wcięcie, prawda? Yy, dlatego właśnie yy, nie zrobiłam dokładnie takiego, yy, takiego klucza, jak był w Koralinie, bo ja go tutaj właśnie w tym miejscu przerobiłam. Bierzemy sobie kawałek modeliny yy, i tak. Potrzebujemy zrobić z niego rąb. Najpierw taki rąb. I tak spłaszczamy go troszeczkę. Tutaj, jak mamy ten rąb, to te boki niech będą troszeczkę dłuższe. Spłaszczamy jeszcze. I wyciągamy tutaj te y, krótsze boki. Znaczy tutaj te, co były w te stronie, te są normalnie, te, te dłuższe i te krótsze musimy wyciągnąć. Teraz możemy sobie tutaj trochę bardziej poszerzyć palcami. Zgnieść troszeczkę, tylko żeby to miało nadal taki wygląd jak wcześniej. Mhm. Wyszło nam coś, coś takiego. Jeszcze można to tutaj wyformować. Coś takiego, tylko że to mi w ogóle trochę nie wyszło teraz. <laughs> Trochę mi nie wyszło. Po prostu ten rąb jest taki teraz rozpłaszczony. Źle, źle tłumaczę, nie umiem tłumaczyć po prostu i tyle. Teraz przykładamy go sobie tutaj na to wcięcie, które nam wyszło. Przyklejamy po bokach. O, i zaginamy te rogi. Tutaj sobie dobrze możemy palcami to wyformować.
Przyklejamy. Z drugiej strony można sobie poprawić. O. I wyszło nam coś takiego. Teraz bierzemy e, jeszcze jeden kawałek modeliny. Najpierw formujemy z niego kulkę. Teraz spłaszczamy delikatnie tą kuleczkę i znowu palcami formujemy romb. Jeszcze więcej modeliny, przepraszam, jeszcze więcej modeliny muszę wziąć. Jednak za małe wyszło w stosunku do tego pierwszego. I <clears throat> musi być on mniej więcej, mniej więcej takiej szerokości, takiej grubości, Boże, takiej grubości. Tutaj sobie tak formujemy właśnie palcami taki romb i przyklejamy sobie go na środek. Na środek, o tak. Jeszcze możemy sobie trochę to uformować i przyklejamy. I jest ok. Dalej. Teraz będziemy robić nóżkę klucza. Nóżkę, stopkę, jak kto woli. Jeszcze więcej modeliny wezmę. Ok, i tak jak wcześniej, przepraszam, pałkujemy sobie, tylko y, ta nóżka nie może być za wąska ze względu na to, że y, może się ta modelina przełamać. Także nie może być za wąskie, a jeżeli chcecie, żeby było wąskie, to nie może być za długie. Bo wtedy jest większe prawdopodobieństwo, że może się złamać. Jak się na przykład, nie wiem, będzie nosić na jakimś łańcuszku, czy coś, coś w tym stylu. To będzie ok. Dobra. Ucinamy sobie z jednej strony.
I przyklejamy. O. I ucinamy tutaj ten drugi koniec, przytrzymując palcami, żeby to się za bardzo tutaj nie rozjechało. O. Okay. I mamy tutaj nasze, naszą tą nóżkę tego klucza. Bierzemy znowu modelinę. Jeszcze więcej, jeszcze więcej modeliny. Tak, i wyrabiamy ją sobie w palcach. Oczywiście, przecież to jest oczywiste, nie? <laughs> Przepraszam, staram się żartować pod presją. I to nie może być za szerokie. Tak, znaczy nie może być za gruby ten placek, którego będziemy teraz robić to, czym się otwiera klucz. Pfu, <laughs> Boże, to, czym się otwiera drzwi, ten wiecie, takie ząbki te. Więc rozpłaszczamy nasz placuszek, naszą kulkę, nie placuszek. O. Taka szerokość powinna być dobra. Ja sobie teraz wezmę drugi nożyk, bo będzie mi łatwiej. I wycinamy. No, ucnij się. Najpierw wycinamy sobie prostokąt. Teraz trzeba wyciąć te ząbki, które są w kluczyku. Czyli tak, tutaj z tej strony. Nie mam drugiego nożyka, także tutaj trzeba włożyć taki wąski kluczyk, żeby to wyciąć. Ja użyję wykałaczki, ponieważ <clears throat> nie wiem gdzie, gdzieś zapodziałam już ten wąski nożyk. Więc z jednej strony i z drugiej strony.
Żeby wyszła nam, jak widzicie, żeby wyszła nam taka literka H. I teraz yy, wycinamy tutaj taki trójkącik. O. W sumie wy, wyszła nam <clears throat> literka K. Hm, nie H. Się K z tego zrobiło. O tak, widzicie? Ok. Teraz trzeba to przykleić do naszej nóżki kluczyka. Można to sobie tutaj dopasować wykałaczką, żeby się lepiej trzymało. O. Teraz wkładamy na górę naszą, yy, nasz haczyk. Ups. Ja mam ten wkręcany haczyk. Od razu go mam na kółeczku, żeby było łatwiej wkręcić. Mm. I proszę. Proszę bardzo, nasz kluczyk z koraliny jest gotowy. Przyznam szczerze, że wyszedł mi w sumie lepiej, chociaż nie, w sumie wyszło mi podobnie. <laughs> Także no, strasznie się rozgadałam, bardzo długi był ten tutorial, dlatego przepraszam, ale to jest mój pierwszy tutorial. Ja nie wiem, ja nie umiem. <laughs> Nie umiem robić tutoriali po prostu. Ale mam nadzieję, że mimo moich starań <laughs> ten filmik Wam się podobał. Jeśli tak, dajcie łapki w górę, no chyba że Wam się nie podobało, no to wtedy łapkę w dół, ale do niczego Was nie zmuszam. Oprócz tego komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!